Tylko tyle coś.
Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj relacja z Ostrowca. Mamy takie boczki. Sama młodzież.
To nie.
Jak wszystkie to po dychu. Jak wszystkie to po dychu.
To nie.
Tu samczyk taki 25 zł.
To nie.
Jak wszystkie to po ile?
Słuchaj, te zaciągi to
Stówka za 6.
Stówka za 6. No, czyli nawet 20 zł nie kosztują za sztukę.
stare, ładne, a młode
No, żebyś wiedział.
Poniżej dwóch, nie, dobrze. <laughs> No, dobrze, takie fajne, dziękuję bardzo.
To nie.
Mhm. To droższe.
No, to droższe, tak.
Tak, dzisiaj czwartek, 24 lipca.
No. Na zdjęciu to tak źle nie wyglądają, nie?
Nie, ładnie wyglądają, szpaczek i tego.
No.
A te wywrotki po dychu, 20 zł za obydwa, nie?
No, tak, to obydwa.
Nie jest za dużo dzisiaj gołębi, ale jest trochę.
Nie jest.
No a teraz coś wpadło z pocztowych?
Ej. I to kurwa nie na starych, ni na młodych nic.
Nic, nic. O, to jest...
Nawet jednego, że nie złapał, nic. Co za rok?
Jak u was to niespotykane, nie?
Kurwa, co za...
Tu jest orlik wysokolotny 15 zł.
Kurwa, w Kunowie widziałem to trzeba. Nawet pewnie poczta była.
I pocztowe po dychu, szpak, samica z oddziału 452 i
Siłę tam widziałem jego.
nakrapiana samica z oddziału 211. Ile taka?
A niech sam tam.
Nie wiem.
10 zł. No, to już by była do niego w sam raz. Para jak złoto.
Dobra.
O, tu czarne boki, proszę bardzo.
Heniek, wszystkie po piątce. Młódeczki ładne, zdrowe, grube.
Pokaż, co to tutaj masz? Co to za oddział? 399. 399 przesłucha. Taki gołąbek jest. Samczyk. Jaką obrączkę ma? Jaką, z którego roku on jest?
Co?
13.
13, 23.
No. 23, tak.
14 106.
399.
No, a jak się urodziło, to kurwa na
Bo tego nie będę pokazywał.
15 zł taki gołąbek.
Nie?
No, to teraz już należy chować. Dobra, przejdziemy do następnego. To puszczamy młodego. Młody jest z oddziału 425 Wieluń. Jaki on ma numer?
A Zbyszka wszystko.
Nie, to
To jest oddział.
425.
A numer jest tu. 51, 519. No i od razu weź go wypuść. Niech se leci.
Puścić go?
A jak? No daj mu wolność. No może, słuchaj, jak... O, widzisz jaki... No, poszedł, dobra. Trzy, bo on w szoku był, coś go włożyłem tu, to...
No ja wiem, no.
Tak jest, tak się stresuje. Tak się stresuje.
Albumka dwie dychy. Neweczka 15, krymka 15 i białogłówka to samo. Nie, to nie ma białogłówki, to jest jakiś koroniaty płowy. Za dych. 4 dychy taki królik. Taka samiczka brodawcza 5 dych. Pozostałe od dychu do 30.
Pytasz się, ile daję? No to ci powiedziałem, że daję 5.
Ten na miedziowanym wianku po 3 dychy. Cepelki po 2 dychy sztuka. Pozostałe po dychu tak samo od 10 do 20 zł.
Oj tak.
Po 20 zł znowu króliki. Te gołąbki, jak wszystkie to po dychu. Tu też jest, jak wszystkie to po 15 zł. I tu już ostatnia klatka. Za tę mulemanskę żółtą 15 zł. A pozostałe po dychu. Jak leci.
5 zł. A to dycha.
Ile taka? Dycha? O, ta samiczka jest Mińsk Mazowiecki. 10 zł taka samiczka. Z 23 roku. A numer obrączki?
452. Nie.
Tak, to jest Mińsk Mazowiecki.
90, 61.
9061, 23 rok. Taka samiczka jest na targu w Ostrowcu. Perliczki są do sprzedania na targu w Ostrowcu i kurka, ta się nic nie boi.
Nie wiem, po ile te perliczki i te kurki. Nie ma właściciela. A te kurki z tej rosy?
To rosa
Wszystko rosa. One są po ile?
45 zł.
45 zł takie kurki. Ale już ubyło już. Każdy bierze. To w sobotę też pan stoi, nie?
A nie wiem, to końcówkę mam.
A, końcówka, rozumiem.
Jak jutro sprzedam, to w sobotę nie będę, a jak nie sprzedam, to będę jeszcze.
To trzeba w sobotę przyjechać, tak, tak. Kto jeszcze tam jeszcze nie uzupełnił, to zapraszamy.
To ja tam po piąty to jestem. No zaraz jadę.
Zapraszamy w sobotę i w czwartek.
Bo gorąco to szkoda ich marnować.
Gorąco, tak, fajnie. Dziękuję bardzo. Na koniec pokażemy to.
Zareklamuj.
Tak, w każdy czwartek i w sobotę pan stoi, nie?
Dwa razy w tygodniu.
Dwa razy w tygodniu tu jest właśnie, to można nabyć.
Słucham panią.
A jajka po ile są?
Złotóweczkę te mniejsze po młódkach. Złoty 30 te duże, te stare. Te większe?
Większe.
No to proszę.
Żółte są?
Żółciutkie, te jak i te.
To jest ta karma dla mieszanka dla gołębi, pszenica, pszenżyto, kukurydza, groch, proso, sorgo, to jest ta.
Tyle jest jajek.
Okej.
No już było 20, że komuś sprzedałem już.
Dla kur, a to jest dla gołębi 50 zł woreczek.
To dwa duże, tak? 26 tyle zł najpierw.
I jeszcze tu jest proso, groch, sorgo, owies
Sorgo.
i groch na końcu.
Ty masz kolego 6 dych mi oddasz.
To tyle z relacji z Ostrowca. Zapraszam w sobotę Starachowice. Dziękuję, do usłyszenia, do następnego targu.